W ramach tego, o czym tutaj mówiłem, ale to jest właśnie jeden z tych dowodów na to, że ta władza nie liczy się już zupełnie z niczym, jakby jej poziom empatii, czyli umiejętności wczucia się w sytuację innych. Empatia charakteryzuje ludzi przyzwoitych. No, przyzwoity człowiek potrafi się postawić w sytuacji innego, tego, któremu jest gorzej, chcieć mu pomóc. Że ta empatia jest na poziomie zerowym. Polską rządzą ludzie, którym absolutnie jest wszystko jedno, co się dzieje, nawet z tymi najbiedniejszymi, będącymi w najtrudniejszej sytuacji, a hospicja są właśnie już dla tych ludzi w najtrudniejszej sytuacji. Ten przepis, który ma przecież rozliczne konsekwencje finansowe, który niszczy po prostu hospicja, no jest przepisem zupełnie horrendalnym i będziemy wszystko robili, żeby go uchylić. Ja nie ukrywam, że pierwszy raz o nim usłyszałem nawet nie w Sejmie, tylko od siostry zakonnej, która opiekuje się moją mamą, która jest poważnie chora. Ona robi to w domu, w naszym domu, ale ona jest no, właśnie w te sprawy wciągnięta. Ten zakon prowadzi także hospicje. No i ona nie ukrywała, że jeżeli to tak ma być, to będzie trzeba te hospicja likwidować. Więc będziemy w tej sprawie działać, będziemy bardzo zdecydowanie wypowiadać się za tym, żeby to zmienić. Proszę Państwa, ja o tym nie mówiłem w tym wstępnym wystąpieniu. My mamy przed sobą być może akcje referendalne, no bo w końcu w sprawie emerytur milion trzysta tysięcy podpisów. Są też liczne podpisy w innych sprawach. Będziemy próbowali także wykorzystać tą drogę, żeby powstrzymać to szaleństwo, szaleństwo uderzania w ludzi, szczególnie w ludzi najsłabszych.
Kolejne pytanie pochodzi od Państwa przedstawicieli likwidowanych w Sosnowcu szkół, czyli od Zespołu Szkół Specjalnych numer jeden w Sosnowcu, Gimnazjum numer dziesięć, numer jedenaście, a także od przedstawicieli Obywatelskiego Komitetu Referendalnego w Sosnowcu, który właśnie zawiązał się, aby bronić szkół. I pytanie do pana prezesa, co PiS zrobi w sprawie likwidacji szkół i czy PiS popiera referendum w obronie szkół?
Popieramy referendum. Można powiedzieć, że kłócimy się o to w Sejmie ostatnio, nie na tym dzisiejszym posiedzeniu, ale kilka dni temu, znaczy właśnie kilkanaście dni temu była bardzo gorąca dyskusja na ten temat w Sejmie. Władza oczywiście twierdzi, że wszystko jest w porządku, że szkoły są słusznie likwidowane.
Ale tak naprawdę to likwidacja każdej szkoły jest likwidacją pewnego elementu tej pozytywnej struktury społecznej, bo społeczeństwo potrzebuje takich jakby węzłów, takich miejsc, gdzie się gromadzi, gdzie gromadzą się różne kontakty, różne interesy. W tym wypadku chodzi oczywiście o dzieci, ale chodzi także o ich rodziców, o pewną wspólnotę, która się tam tworzy. Więc likwidacja właściwie każdej czy prawie każdej szkoły, chyba że już w ogóle tam nie ma uczniów albo jest jakaś minimalna ilość, jest zawsze pewną społeczną stratą i my jesteśmy przeciwko tym likwidacjom. Ale w Polsce w tej chwili likwiduje się także wielką ilość szkół, które mają wszelkie podstawy do tego, żeby działać. Niektóre zresztą niedawno były dobrze wyposażone, to są często szkoły nowoczesne, szkoły, które naprawdę bardzo dobrze służą dzieciom, a pośrednio także rodzicom i całej społeczności. Za tym kryje się, nie wiem, czy Państwo o tym wiedzą, nie jeden raz kryje się po prostu zwykły interes. Ta szkoła ma być jako budynek wykorzystana dla jakichś innych celów, sprzedana, ma być tam ośrodek turystyczny, hotel, coś innego niż dotychczas i ktoś ma na tym po prostu zarobić. Chcę, żeby Państwo sobie z tego zdawali sprawę. Jesteśmy za referendami. To jest bardzo dobra wiadomość, że się za, bo ten komitet tutaj zawiązał. No, ja bym zwrócił się do Państwa, szczególnie tych, którzy są w to zaangażowani, żeby spojrzeć też na Bytom. Tam sprawa szkół doprowadziła do referendum, znaczy do przygotowań do referendum w sprawie odwołania prezydenta, yy, pana Koja. Czyli krótko mówiąc, yy, nie wiem, jak jest w Sosnowcu, nie wiem, jakie są szanse, ale warto się nad takimi rzeczami też zastanowić, no bo czasem, proszę Państwa, jest tak w życiu, także publicznym, bo to jest życie publiczne, że trzeba sięgnąć po twardsze środki, po taką bardziej zdecydowaną broń. Jak ktoś zobaczy, że może stracić posadę, no to czasem trzeźwieje. A likwidacja szkół wynika dzisiaj z takiego procesu, za który odpowiada rząd, bo rząd ogranicza środki dla samorządów, wprowadza nowe reguły wydatkowe, robi takie posunięcia, które powodują, że przed końcem roku różne samorządy są zagrożone tym, że przekroczą sześćdziesiąt procent zadłużenia, czyli że będzie można wprowadzić komisarza, czyli właśnie stosują tą broń, że ludzie zaczynają się obawiać o swoje posady. No i w ten sposób zmuszają samorządy do do różnych bardzo drastycznych posunięć. No, to wobec tego społeczeństwo powinno to robić jakby z drugiej strony, wyrównywać to. Bo to jest taka gra. No, ostatnio przy, przy końcu tego roku Rostowski zastosował taki chwyt, że wiele samorządów nagle stanęło przed niebezpieczeństwem przekroczenia tej granicy i powtarzam, niebezpieczeństwem, że zostanie wprowadzony tam komisarz. Więc wszelkiego rodzaju przeciwdziałanie społeczne w postaci referendów, także tych referendów odwoławczych, jest jak najbardziej na miejscu i jest pożądane, bo to właśnie pokazuje, że nie tylko władza jest silna, ale i społeczeństwo jest silne.
Kolejne pytanie. Jakie jest stanowisko PiS w sprawie otwartych funduszy emerytalnych? Czy O F E to istotnie wielkie oszustwo, w wyniku którego bogacą się głównie zarządzający funduszami?
Proszę Państwa, to jest największe oszustwo, jakiego się dopuszczono tutaj w ciągu tych dwudziestu dwóch lat. Pamiętacie Państwo te reklamy? Starsi ludzie pod palmami, Hawaje albo Baleary, albo nie, Madera, spędzają czas jak amerykańscy milionerzy i to wszystko ma być dzięki funduszom. A prawda jest taka, że przeprowadzając tą reformę, ci, którzy ją przeprowadzali, już świetnie wiedzieli, że to prowadzi do obniżenia emerytur. Powtarzam, robili to z całą świadomością. Skorzystali na tym. Ta pani, która forsowała tą reformę, jest dzisiaj przewodniczącą Izby O F E, która pani Lewicka. Powtarzam, ja jestem dumny z tego, że wraz z kolegą Dornem należałem do bardzo nielicznych, a może w ogóle było nas tylko dwóch posłów, którzy o tym mówili i byli wtedy przeciw. Bo to było oczywiste, że, że to jest po prostu nadużycie. No dzisiaj to już jest dla każdego, można powiedzieć, na ręku. Te pierwsze emerytury dla pań urodzonych przy końcu lat czterdziestych to są emerytury no po prostu no, niżej wszystkiego, no niekiedy po sześćdziesiąt złotych, no to tak jakby w ogóle jej nie było. Więc proszę Państwa, my mówimy tak, kto chce ze swoim życiem grać w ruletkę, no to jest jego prawo, ale wszyscy obywatele muszą otrzymać prawo powrotu do zusu. To jest pierwsza sprawa, ale to jeszcze nie wystarczy, bo w zusie w tej chwili też trwa proces przechodzenia na emerytury kapitałowe, czyli każdy jakby sobie zbiera sam i w dwa tysiące czternastym roku te dzisiejsze osiemdziesiąt procent, bo dzisiaj już osiemdziesiąt procent ludzi jest w, w ten sposób rozliczana, ma się zmienić w sto. My chcemy wrócić do zasady solidarności społecznej. Chcemy wrócić do tego, żeby ktoś, kto pracuje, miał emeryturę związaną z, ze swoją płacą, ale z górną granicą.
Bo jak ktoś bardzo dużo zarabia, to niech sobie sam, że tak powiem, załatwi. I z dolną granicą. Musi być dolna, jako tako przyzwoita i górna i w oparciu o to, jak zarabiał, na zasadzie takich wyliczeń, jak to kiedyś było stosowane, one były bardzo skomplikowane, no ale to jest inna kwestia, to była kwestia techniczna, ma otrzymywać emeryturę. Do tego trzeba wrócić. Trzeba wrócić do zasady solidarności społecznej. Ale oczywiście tu trzeba zapytać społeczeństwo, czy tego chce. Pierwsza decyzja dla każdego Polaka to chce być w O F E, czy chce wracać, a druga, i to musi być decyzja wszystkich Polaków, czy chcą wrócić.